Siemano ziomeczki, z tej strony The Marcinson, a to jest pierwszy odcinek serii TrackMania Nations Forever. Yy, zagramy se, yy, zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi, zarejestruję się tylko, tak, yy, dobra. Yy, to jest gra wyścigowa, mam nadzieję, że nikt nie będzie zajęty, niestety jest, czyli dodamy se na początku The Marcinson. Okej. Taki też jest używany. No to panie Janie. To mamy przez dwa O, ok. Wybieramy sobie tutaj państwo. Yy, państwo na pewno to będzie Polska. Jeżeli ktoś nie jest Polakiem, może sobie wziąć inny, tak? Dobra, tutaj możemy wziąć taki randomowy e-mail, ponieważ yy, <laughs> nie dostajemy żadnego ten. Albo nie, dostajemy, ale można byle jaki, widzicie, weszło. Dobra, zagramy sobie wyścig yy, z botami, tak jakby. Yy, dobra. Gra polega na tym, aby się ścigać, rywalizować z przyjaciółmi na przykład, albo inne bajery, szmery i takie tam. Teraz tak, y, gra y, ma w sobie osiem milionów osób, więc to myślę, że to jest bardzo dużo. A osiem, no osiem milionów <laughs> osób to jest bardzo dużo yy, i myślę, że będzie więcej. Yy, dobra, ja bym chciał to wygrać przed moimi widzami, których nie mam. Yy, dobra. Teraz tak. Czy prześcignę mojego ducha, bo kiedyś już w to grałem. Oj, stare dobre czasy. Jak mi, jak ja nie wiedziałem, jak się ścigać i brat mi pom- I brat mi pomagał. Dobra, nie skomentuję tego, co ja właśnie zrobiłem. Nie wiem, czemu to powtarzam pięć tysięcy razy. Yy, w sensie tą mapę, dlaczego powtarzam ją. No, nieważne. Yy, teraz tak. Link oczywiście do pobrania tej gry. Gra jest oczywiście darmowa, jest bardzo fajna, przyjemnie się spędza przy niej czas. Yy, link, no właśnie, link do pobrania tej gry będzie w opisie, więc jeśli ktoś chętny chciałby zagrać... Yy, o, dostaliśmy medal jeszcze autora. Jeśli ktoś chętny chciałby zagrać, to yy, może sobie to pobrać. Yy, tak, fajnie. Polska jest w szóstym rankingu na dziewięćdziesiąt dwie osoby, na ca-, na, yy, na całe, na dziewięćdziesiąt dwie osoby, na dziewięćdziesiąt dziewięć, na dziewięćdziesiąt dziewięć, o Jezu, na dziewięćdziesiąt dwie osoby, na dziewięćdziesiąt dwie, dwa kraje. Jest Polska szósta w rankingu. A więc tak, logujemy się teraz, będziemy grać z prawdziwymi ludźmi. O, akurat trafiło nam się, że będziemy je-, jechać okrążenia. Fajnie, bardzo fajnie. Yy, bardzo osób tutaj dużo gra. Bardzo osób gra, chciałem powiedzieć. Yy, Można sobie robić kolorowe niki, yy, swoje własne auta, ale żeby, żeby zrobić swoje własne auto i mieć jakiś awatar oprócz, oprócz yy, pana, yy, na przykład, no nie ma tutaj żadnego, kto ma awatar jakiś. Żeby mieć swój własny awatar, trzeba niestety po, y, wesprzeć grę i kupić sobie premium, czyli na zawsze, na zawsze premium. Można sobie kupić i już ten. Bo czasami są takie premium, że można kupić na określony czas i więcej nie, dlatego mówię, że y, na zawsze. Yy, I teraz tak, i, do, i możemy tam wziąć sobie swój awatar i swoje auto, które, by, które będzie właśnie widać, z, z, no. A więc tak, i to w drugim odcinku pokażę, jak zrobić y, kolorowy nick. Może nie tyle co pokażę, co wstawię linka mm, tam, żeby zrobić swój kolorowy nick. Albo jeszcze w tym odcinku, nie wiem, zobaczy się. Yy, dobra, The Marcinson zajmuje ósme miejsce, brawo! Dobra, widzę tutaj jakiś Belg lata. Tutaj Czech mnie wyprzedza. Petr Czech. Eee, dobra, pięknie. I który? Szósty, siódmy, a siódmy, ej. To, ej, to, to mnie trochę okłamali, to mnie trochę okłamali. Muszę sobie mikrofon porobić. Jeśli będą szumy, przepraszam. A, dobra, jest. Yy, jestem na siódmy. <laughs> Dobra, i nic więcej nie mogę powiedzieć. Szu, szu, yy, proszę pana. To się nie liczyło. Yy, dobra. Dobra, tutaj jakiś Rumun jedzie. Nie, nie w sensie... <laughs> Rumun jedzie, Boże. W sensie z Rumunii ziomek. Rumun jedzie, Boże święty. Dobra. O! O, świetnie, nie? Super. Wow. Wyskok! Wyskok, czy trafię? <laughs> Nie trafię. O, nie trafiłem. Wykrakałem. Nie trafiłem, wykrakałem. Dobra. Jakiś Domino Polak mnie wyprzedził. Gra polega na, no, gra polega na tym, aby się ścigać z innymi graczami bądź ze swoimi przyjaciółmi, rywalizować. Zdobywamy tutaj również punkty L P, tylko zdobywamy je w trybie wieloosobowym, yy, czyli z prawdziwymi ludźmi, tak? Nie. <laughs> Yy, z prawdziwymi ludźmi i za te punkty mamy miejsce, tak? Na przykład pan na, na drugim miejscu ma miejsce dw-, Boże, jak to zabrzmiało. Pan na drugim miejscu ma miejsce dwieście osiemdziesiąt siedem tysięczne, tak? Czyli jest dwieście osiemdziesiąt siódmy tysięczny miejsce ma w rankingu, tak? Nie. <laughs> I A, no i tak się zdobywa i czy, i czym ma się mniejsze miejsce w rankingu, tym lepiej, ponieważ ludzie, no nie wiem, na przykład napiszesz im hi, to cały serwer ci odpisuje hej. Yy, no i masz, i masz fajnie, i masz taki luksusik. Yy, <laughs> ale nie, tak naprawdę to potem znasz mapy, yy, możesz wygrywać nawet, yy, wszystko robić. Hi all, o, na przykład, taki Polak sobie napisał hi all, yy, yy, przywitaj się z it. Dobra. E, no i na przykład takie hi. E, I no i cały serwer ci odpisuje hi, tak? Dobra, tutaj już mamy pięćdziesiątą którąś sekundę. E, będę, będę, czy będę szósty? Czy będę szósty? Nie, nie będę szósty. Dobra, pan chyba nie przywita się z YouTube. E, nie pozdrawiam go, ponieważ się z wami nie przywitał. E, o, dobra. E, Teraz tak, yy, teraz na pewno oglądacie to bardzo w słabej jakości. Yy, jeśli tak, to bardzo ja was przepraszam. To już nie moja wina, że, yy, że to już nie moja wina, tylko wina YouTube, że początkowi mają najgorzej zawsze. Yy, dobra, tutaj przeganiamy jakiegoś Hiszpana. Czy uda nam się? Udało nam się. Wyskok, wyskok. A fajna jest tutaj opcja, że nie można się zderzać i to jest bardzo dobre, bo gdy na przykład, nie wiem, ktoś przejeżdża mapę, były pierwszy, no, w, de, w Dedi, czyli w de, Dedi, Dedimania Records to są y, z całego, y, z całego z świata, tak? Nie, y, <laughs> z całego świata. Dobra, myślę, że przejdziemy sobie jeszcze jedną mapeczkę, albo przynajmniej połowa mapy. Wpiszemy, nie, nie wpisujemy A F K, bo jeśli się wpisze ukośnik A F K, to wtedy, yy, bo ci, którzy nie mają premium, mają gorzej. Yy, nie, nie ma A F K, yy, jeśli trzeba wpisać A, coś takiego, ukośnik A F K, wpisujemy, jesteśmy A F K. I bo zawsze było tak, że co, co trzy pięć meczy yy, w tras, yy, wyścigów, ała, <laughs> pyknąłem i powiedziałem ała, nieważne. Yy, z... No już potem, no i, i, i wtedy nas nigdy nie wywala, że nie będziemy about Frezone, tak? Nie, że będziemy oglądać filmik, yy, będziemy oglądać, jak inni gracze yy, jeżdżą. Yy, jeśli będziemy, yy, no jeśli będziemy. <laughs> Wiecie mniej więcej, o co mi chodzi, jeśli nie, to co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Dobra, będę... Tak, halo? Jest. Yy, have...
Dobra, napisałem mu, żeby się przywitał pięknie przed wami. Yy, zrobiłem to tylko dla was, dla moich widzów, których nie mam, bo jestem forever alone. Yy, dobra. O, ale piękny skręt. O, ale piękny. Ale piękny. O, podjarałem się skrętem. Zaraz będą hejty. Ja podjarał się sk- skrętem. Uuu. Dobra, wiecie co ja... Siema, siema. Pokiełbasiło się coś mu. Mi też się coś pokiełbasiło. Dobra, tak więc ja myślę, że, że tym pięknym, o, tym pięknym akcentem ludzie sobie niech przejeżdżają. Tym pięknym akcentem, pięknym, tym pięknym akcentem zakończymy ten odcinek. Yy, ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć, czołem, na razie.